Opowiem Wam, jak działają nawet w moim przypadku przekonania i to, co zadziało się z Wami i u Was, o wielu z Was. Jak ważne jest, też podam Wam na moim przykładzie, uczestnictwo i wzmacnianie swojej energii. I o tym, jak okoliczności i jak Wasza podświadomość sabotuje Was, abyście zawróciły z tej drogi przemiany po to, żebyście nie osiągnęły tego, co chcecie. Dlaczego? Dlatego, że jak wiecie, jeżeli wasze przekonania o sobie, o swojej mocy twórczej, o swojej sile, o tym wszystkim, co chcecie osiągnąć, o tym wszystkim, co macie w sobie, o tym wszystkim, jak chcecie się czuć, bo tak naprawdę przede wszystkim chodzi o to, jak się czujemy. Zobaczcie, to jest to, co ja zawsze mówię. Tak naprawdę nie chodzi o konkretnego człowieka, o konkretnego SP. To chodzi o to, jak wy się przy nim czujecie. Więc kluczowe, jeśli chodzi o życie, jest wasze samopoczucie. Jak wy się czujecie. To, kto wam to daje, jak wygląda, co robi, jak się nazywa, jest rzeczą absolutnie wtórną. I teraz popatrzcie, co się zadziało wczoraj. Części osób pogłębiły się ich dary. Prawda, Dominika? Dominika zaczęła widzieć aurę. Okej? Wiele z was poczuło swoją siłę, swoją moc. Do wielu z was zaczęli odzywać się randomowi faceci albo i nierandomowi i poczułyście dokładnie swoją boskość i swoją moc. A do części z was zupełnie, absolutnie zupełnie to nie dotarło. Pisałyście, był jeden czy dwa takie przypadki, kiedy wręcz myślałyście, napisałyście do mnie, to nie jest dla mnie. To nie jest dla mnie. Ja nic nie słyszę, nic nie czuję, nic nie widzę, kompletnie nic. Tak? Denerwuje mnie to, to nie jest dla mnie, co ja robię nie tak. I zobaczcie, jak skrajne są to doznania, przemyślenia, uczucia i doświadczenia. Ok? Wiecie, z czego to wynika? Wynika to z tego, że część, na szczęście bardzo mała część z Was, ma tak głęboko zakorzenione przekonania, Że podświadomość, oczywiście negatywne, o swojej boskości. Ja też, Renata, ja też po tym, zaraz opowiem jeszcze, co tu się z Renią stało i ze mną również po wczorajszym live'ie. Zresztą Monika widziała, może tu krótko opisać, jak wyglądałam. W każdym razie, posłuchajcie, część z Was ma tak negatywne przekonanie o sobie, o swojej mocy stwórczej, o swojej boskości, że podświadomość mówi, no chyba cię posrało. Jaka bogini, jakie wyższe ja, jaka moc twórcza, jaka seksualność, jako to, jako tam, jako siamto. To nie jest dla mnie, nie mogę tego robić, nie mogę tego słuchać. To nie jest tak, że to nie jest dla ciebie. Właśnie wtedy jest idealnie dla ciebie. Właśnie wtedy powinnaś pokazać swojej podświadomości środkowy palec. Dokładnie, zaszłam w ciążę wczoraj, dokładnie tak. Ale już od razu byłam w 9. miesiącu. Słuchajcie, i pokazujemy wtedy dokładnie, jak siadamy do medytacji, bo jesteśmy po pierwszym dniu kursu, tak? Tak jak jedna z bogiń powiedziała, to nie jest dla mnie, dziękuję, do widzenia. Nie, nie, nie i nie. Nie, nie i nie. Dokładnie. I odcięło ją kompletnie, słuchajcie. Nic, nagrania się nie otwierały, nic. Po prostu nie dla mnie, nie nadaje się. Właśnie wtedy mówisz sobie, a no to patrz, to potrzymaj mi piwo, to zobaczymy, co jest dla kogo. I rób to nawet, jeżeli miałabyś się pożygać. Mówię to z całą odpowiedzialnością, bo wy, którzy macie mocniejszą energię, tak, mocną energię, może inaczej, to nie jest kwestia, tak, jest z jednej strony mocniejszą energię, ale z drugiej strony przekonania nie tak negatywne, nie tak negatywne, które aż tak was nie wyrzucają, tak, które aż tak was nie triggerują. Podam wam mój przykład z dzisiaj. Jak wiecie, jeżdżę na motocyklu i moja podświadomość, jeszcze nie dotarłam do tego dlaczego, robi mi naprawdę mega... Ja jeżdżę w terenie, nie jeżdżę po asfalcie, jeżdżę w terenie, jeżdżę po kamieniach, po piasku i tak dalej, i tak dalej. I moja podświadomość robi mi, nie wiem dlaczego, okej, nie wiem z czego to wynika, takie chocki klocki, że po, widzicie? Widzicie, już nawet zaczęłam się jąkać. Powoduje u mnie po pierwsze zjazdy fizyczne, po drugie powoduje u mnie taki rozpieprz, jeśli chodzi o mindset, że po prostu jakbym Nie mogła dalej normalnie funkcjonować, nie mówiąc o jeździe na motocyklu. Wszystko jest na nie. Rozumiecie? Wszystko jest na nie. Kręci mi się w głowie, mam podwójne widzenie, po prostu wszystko. Nerwy, wkurwiona na wszystko, nie wiadomo, o co chodzi. Jedyne, o czym myślę, to wrócić do domu. Ok? Wrócić do domu, wrócić do domu, tak, nie jadę na żaden motocykl. Uwaga, ja się do tego nie nadaję, ok? A ja nie jeżdżę jeszcze tak, jakbym chciała. To mi nie wychodzi tam, to mi nie wychodzi, ojejku, ojejku, ojejku. Ok? I teraz co? Stoję na stacji benzynowej i jęczę sama do siebie. Dobra? I co się dzieje? I mam wybór. I mam wybór. Albo pojadę dalej, albo zawrócę. Ale uwierzcie mi, ani fizycznie, ani psychicznie nie mam siły jechać dalej. A przejechałam 5 minut od domu. I co sobie mówię? W końcu wdech, kurwa, wydech. No nie będzie tak, że ja nie będę robiła tego, co chcę, że cokolwiek będzie mnie ograniczać. Pojechałam dalej, mimo że uwierzcie mi, widziałam podwójnie, ok? I powiedziałam sobie, pojadę. I pojechałam. I dzisiaj zrobiłam taką trasę, taki manewr, którego najbardziej kiedyś bałam się na świecie i którego nigdy w życiu nie zrobiłam, bo uważałam, bo się po prostu bałam. A dzisiaj nawet nie zauważyłam, jak to zrobiłam. Po prostu pojechałam. Jeden, drugi, trzeci raz, kiedy kiedyś stanęłabym i popatrzyłam, mówię, nie przejadę tego, nie dam rady, jeszcze 15 minut bym gadała do siebie. Rozumiecie? Dokładnie. Jesteś zwycięzcą. I byłam zwycięzcą. I wiecie co? Jeszcze do niedawna w terenie przyjeżdżałam 5 kilometrów. To jest ciężki teren. To są, mówię wam, to są kamienie, to są kolejny, to jest błoto, to jest piach. 5 kilometrów. Dzisiaj kłóciłam się, że zrobiliśmy nie więcej niż 20. Zrobiliśmy 100 kilometrów na motocyklu, z czego 40 kilometrów w terenie. Ja kiedyś nie byłam w stanie zrobić więcej niż 2, 3, 5 max kilometrów. A dzisiaj powiedziałam sobie, o nie, nie dam się, nie dam się. I zrobiłam to. Chociaż naprawdę czułam się wszystko, absolutnie wszystko na zewnątrz mnie i wewnątrz mnie, tak? Triggerowało mnie po prostu w tak niemożliwy sposób, że miałam naprawdę ochotę tam wrócić do domu i robić zupełnie coś innego. Ale nie zrobiłam tego. I przy okazji zrobiłam jeszcze jedną rzecz, której nigdy wcześniej nie zrobiłam. Rozumiecie, jak to działa?
To nie jest to, że ty się nie nadajesz. To nie jest to, że ty nie umiesz. To nie jest to, że to nie jest dla ciebie. Dzisiaj przeczytałam wpis na grupie Uleczenie Ran. Chłopak pisał, że trzeci chyba raz przystępuje do tej samej medytacji i nie może jej zrobić. Wyłącza go non-stop. Słuchajcie, odcina.